Dzisiaj w tym czasie Wielkiego Postu przychodzi do nas słowo z księgi proroka Daniela, zatytułowane Wyznanie grzechów. Muszę wam powiedzieć, że doskonale odnajduję się w tym słowie. Czasami mam problem, żeby odnaleźć się w słowie, ale w tym słowie się bardzo dobrze odnajduję. Ono mówi: zgrzeszyliśmy, zbłądziliśmy, popełniliśmy nieprawość, odstąpiliśmy od Twoich przykazań. Nam wstyd na twarzach, bo zgrzeszyliśmy przeciw Tobie. Ale nasz Bóg jest miłosierny i okazuje łaskawość, mimo że zbuntowaliśmy się przeciw Niemu. I to chcemy wyznawać też w tym czasie Wielkiego Postu. I każdorazowa spowiedź jest wyznaniem chwały i miłosierdzia Bożego. Jest wyznaniem właśnie, że Bóg jest większy niż nasze grzechy, że Bóg nas kocha, takich słabych, też grzeszących. I mnie też dotyka to słowo zawsze jak z Ewangelii, jak jest powiedzenie nie sądźcie, nie potępiajcie, to dawniej też odnosiłem to słowo bardziej w stosunku do innych, że nie wiem, ktoś zgrzeszył, żeby go nie osądzić, żeby go nie potępić. A pamiętam kiedyś też to słowo jeden spowiednik skierował do mnie i mówi: nie potępiaj się, nie sądź siebie. Nie mówię nie rozgrzeszaj siebie, prawda? To rozgrzeszanie zawsze należy do Boga, do tego kapłana, który, który nam posługuje, ale również my wobec siebie samych jesteśmy zaproszeni, aby nie potępiać siebie i nie sądzić. Proszę Cię, Panie Boże, żebyś dawał nam wielką ufność Twoje miłosierdzie. Z drugiej strony proszę Cię o łaskę, abyś dawał nam wielki dar, abyśmy mogli nie obrażać Ciebie grzechami, ale pełnić Twoją wolę. A proszę Cię, Boże, zawsze, ilekroć zgrzeszymy, abyś dał nam doświadczyć swojego miłosierdzia i przebaczenia, abyśmy zaczynali na nowo w oparciu o Twoją łaskę, o Twoją moc i Twoją miłość, bo Twoje miłosierdzie nie zna granic. Amen.